Już jest, tam oni zegarki.
Wujek, jeszcze trafimy na
Wybij, wybij, wybij młody. Dobra.
A więc jednak dzisiejsze spotkanie kończy się przełamaniem złej pasy.
Gdzie ten bolo?
Pierwsze trzy punkty na koncie Glinika Gorlice.
Ja kurwa to z tymi kurwa smerkami.
dwa do jednego zwycięstwo z Limanowią, a na to złożyły się bramki Sebastiana Matuszyka oraz Krzysztofa Dąbrowskiego. Przed naszą drużyną w środę wyjazd do Andrychowa na mecz z miejscowym Beskidem. Natomiast my w Gorlicach spotkamy się za tydzień w sobotę o godzinie siedemnastej. I tutaj mobilizacja gorlickich osiedli na rynku już o godzinie piętnastej czterdzieści pięć. Natomiast y, sam początek meczu o godzinie siedemnastej na stadionie w Gorlicach. Bardzo Państwa na to spotkanie zapraszam. A za dzisiejszy doping dziękuję.